Witam w Retro GamingPL. Ja jestem Seba Dragon, a dziś zrecenzuję dla was grę Wacki Kosmiczna Rozgrywka z 1998 roku. Nie chcę nawet wiedzieć, co w głowach mieli twórcy, nazywając swoją grę w taki sposób. Patrząc na nazwę tego tytułu w sklepie, pomyślałem sobie, że to coś w stylu Larry'ego 7. I ogrywając tą grę, ani się nie zawiodłem, ani też nie wpadłem w jakiś tam wielki zachwyt. Wacki Kosmiczna Rozgrywka została stworzona przez polskie studio Seven Stars Multimedia, która stworzyła w tym samym roku, 98, grę Kajko i Kokosz, która zresztą też jest przygodówką Point And Click. Niestety, po tych dwóch grach słuch zaginął, jeśli chodzi o studio Seven Stars i później nie stworzyli żadnych gier. Ale mimo tego te dwa tytuły zapisały się w historii polskiego game devu. Je pamiętając wstecz, grę kupiłem za przysłowiowego piątaka. Chyba w sklepie, w którym można było kupić za 5 zł. I w podobnym sklepie też trafiłem Edelords, który zresztą recenzowałem na kanale. Fabuła. Widzimy naszych głównych bohaterów, Franca i Edka, którzy siedzą sobie na ławeczce na swoim osiedlu, marząc o wakacjach na plaży w Sopocie. Nagle widzimy międzywymiarowy zamek, z którego wyłania się jakiś zielonoskóry cyklop. Brzmi absurdalnie, a to dopiero początek. Na starcie zielony osobnik pyta się Franca i Edka, czy są najinteligentniejszymi istotami na planecie. Ów zielonoskóry osobnik nazywa się Arg i wygląda, że nie ma złych intencji do naszych bohaterów i zachowuje się bardzo uprzejmie. Wyjaśnia, dlaczego się pojawia na naszej planecie, a powodem tego jest to, że do jego planety leci meteoryt, a jedyna rzecz, która mogłaby zniszczyć meteoryt, znajduje się na naszej planecie. Niestety ta rzecz to ACME, która roztrzaskała się na kilka kawałków po naszym świecie. Arg prosi nas o znalezienie ów kawałków. Oczywiście nasi bohaterowie mówią, że co ma to wspólnego z nimi. Arg im wyjaśnił, że nie jest przybyszem z innej planety, lecz innego wymiaru, bliźniaczego do naszego, a nasza planeta jest odpowiednikiem jego planety w jego wymiarze. I jak tam coś się stanie, będzie miało to wpływ na naszą planetę i ją też czeka zagłada. Kiedy to słyszą Franz i Edek, podejmują decyzję pomóc uprzejmemu cyklopowi. I tak oto rozpoczyna się nasza przygoda w znajdowaniu części do ACME. Fabuła jest słaba, jedynie coś się o niej więcej dowiadujemy z przerywników filmowych, które na 98 rok były długie i dzięki nim coś się dowiadujemy więcej o fabule.
Grafika. Wacki Kosmiczna Rozgrywka to przygodówka 2D. Lecz muszę powiedzieć, z wszystkich przygodówek, jakie kiedykolwiek ograłem, kreska w tej grze jest najgorsza i wygląda, jakby była tworzona w Paincie i przypomina moje gryzmoły z podstawówki, co czasami razi w oczy, zwłaszcza w cutscenkach. Ale mimo tej niedogodności, po jakimś czasie przestałem na to zwracać uwagę, ogrywając grę. Dubbing. I to kolejna rzecz, w której Wacki jakoś nie olśniewają kunsztem. Dubbing jest według mnie pomiędzy słabym a średnim. Jakoś za specjalnie nie kłuł mnie w uszy, ale jakoś nie zachwycał. Głosy głównych bohaterów nie brzmiały źle, to samo Arg, ale jakoś ma się takie dziwne wrażenie, że czegoś brakuje w tym dubbingu. Świat gry. Dobra, jak na razie jakoś pozytywnie to nie wygląda, ta moja recenzja, ale świat gry to akurat dobry element w grze. Świat gry jest podzielony na kilka większych lokacji, które są podzielone na mniejsze lokacje. Te większe to Polska, która przenosi nas na polskie osiedle lat 90. Kolejna lokacja to Afryka. Następna to Ameryka, która przenosi nas do amerykańskiej bazy wojskowej. I ostatnia lokacja, większa, Australia. I tak jak w większości przygodówek, postępem fabuły odblokowujemy lokacje. Rzadko używamy mapy, planety. Jedynie kiedy skończymy wszystko w pierwszej dużej lokacji. Dopiero możemy wybrać inną, zresztą mapa by wam nie była potrzebna, bo lokacje są małe i się w nich nie zgubicie. Inwentarz i mechanika rozgrywki. Inwentarz znajduje się w dolnej części ekranu, obok dowodów naszych bohaterów. Jak będziecie widzieć na moim filmiku, jak wygląda inwentarz. Jest jednym z prostszych, lecz dość pakowny, bo mamy strzałki, które pozwolą nam przeglądać większą ilość zdobytych przedmiotów. Dobra, inwentarz odhaczony. Teraz zajmijmy się mechaniką rozgrywki, bo trochę się różni od reszty przygodówek, jakie recenzowałem. Po pierwsze, zapomnijcie o ikonkach na kursorze typu oko, ręka czy też dłoń, bo ich tutaj nie będzie. Zamiast tego macie kursor, który ma wygląd ołówka i on pełni w pewnym sensie funkcję interakcji z otoczeniem na danej planszy. Po prostu w grze musicie klikać wszystko i może w danym momencie będzie jakaś interakcja z otoczeniem. Ale nie róbcie tego pochopnie. I tu przechodzimy do kolejnej mechaniki, która w recenzowanych przygodówkach na moim kanale się nie pojawiła. W grze kierujemy działaniami naszych dwóch bohaterów, Franca i Edka. Możemy pomiędzy nimi się zmieniać. I to jest ważne, bo to co na przykład nie podniesie jeden bohater, podniesie drugi. I co może też być trochę wrzodem na tyłku, bo w grze jak popełnimy 3 błędy, mamy koniec gry. Więc musimy trafić odpowiednio z podniesieniem przedmiotu danym bohaterem. Co tak szczerze Możemy nie mieć pojęcia, jakim bohaterem podnieść dany przedmiot lub wykonać daną czynność, co jest sporym utrudnieniem. Oczywiście możemy łączyć przedmioty w ekwipunku i poza ekwipunkiem, ale pamiętajcie, jakim bohaterem wykonujecie tą czynność, bo to co jeden bohater zrobi dobrze, drugi może sknocić. Wacki Kosmiczna Rozgrywka nie wystrzegła się błędów na nowszych systemach. Na Windows 10 u mnie pojawiał się błąd białego ekranu, kiedy pojawiałem się w nowej lokacji lub przechodziłem do innej, ale łatwo jest się go pozbyć. Kiedy naduszamy opcję, wtedy biały obraz znika. Muszę powiedzieć, na starszych systemach Windows 7 czy też 8.1 nie miałem tych problemów, ale tak to bywa ze starymi grami na nowych systemach. Ale nie miałem żadnych trudności w odpaleniu tytułu na Windows 10. Szkoda, że Studio Seven Stars Multimedia skończyła swoją przygodę z grami właśnie na Wackach. Jestem ciekawy, jakby te studio dalej funkcjonowało, jakie gry by stworzyło lub jakie nowe gry przygodowe wyglądały. Lecz niestety się tego nie dowiemy. Ale na YouTube widziałem wywiad z jednym z założycieli studia, lecz nie oglądałem go do końca. Może w nim są odpowiedzi na moje pytania. I to by było na tyle z recenzji i do zobaczenia i do usłyszenia.